Cudowo zostało też odebrane z Pomorza na zwykłym Baofengu F22 z AliExpressu za 80 zł.
Ten filmik będzie podzielony na dwie części. Pierwszy będzie z cmentarza, a później będzie z Bismarcka. Także świeczuszki zapalone. Lecimy dalej. Zobaczę, jak krzesiwo daje.
Czyli wariat na cmentarzu, tak? Przy ciebie nawet nie widać.
Zobaczymy. Dobra, ale będzie widać krzesiwo. Chodź tu bliżej trochę tego światła. Jaki wariat na cmentarzu, co ty gadasz, pa. No. Co jest? Czekaj. No, powinno lecieć. O, widzisz? Poleciało.
No jeszcze raz musisz. O, dobra.
A więc zakończyliśmy tutaj spacer i udajemy się na wieżę Bismarcka.
No jasne, że koza.
Wywołanie ogólne, wywołanie ogólne. Test łączności kryzysowej. Tu operator Paweł.
Halo, Paweł. Zgłasza się Piotr, Mike Lima 1837, odbiór. Słyszę cię bardzo dobrze.
Tu operator Paweł, ja nadaję z Chorzej, z Żelechowa. Z PMR Baofeng na kanale drugim.
Halo, halo, Paweł, Paweł. Rugiańska, Szczecin, Baofeng, nadaje na kanale drugim.
No, ja odebrałem, tutaj Paweł. Odebrałem jasno i czytelnie Rugiańską.
Dzięki wielkie za info.
Poczekaj, daj mi się wygadać.
Ogólne wywołanie, ogólne wywołanie na kanale 13 CB. Tu operator Paweł nadaje Chorzej z Żelechowa. Dobra, to przyciszymy. Ogólne wywołanie, ogólne wywołanie. Test łączności kryzysowej. Tu operator Paweł nadaje z Żelechowa, z Chorzej.
Na dwunastce nic. Na dwójce.
Tu operator Piotr. Lubiańska, słyszę cię bardzo dobrze na drugim kanale.
Ło. No powiem ci, witam cię Piotrze, tutaj Paweł. Ja teraz nadaję z Anytone, z ręczniaka i powiem ci, że jest różnica niż Baofeng.
Mów, że jaka różnica?
Gorzej czy lepiej?
No.
Na piąteczkę, jakbyś koło mnie stał.
Super, dzięki za info.
Dobra. Przemieszczamy się teraz w kierunku wieży Bismarcka i tam spróbujemy wywołać.
Nie ma sprawy, czekam, ale też cię słyszę bardzo dobrze.
No to do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Dobra. Idziemy na szczyt
<laughs> Być może.
wieży Bismarcka.
Romera też zawsze dobrze słyszę, bo on też pewnie jedzie z 11 piętra, tak jak ja.
Czekaj. Przed chwilą było słychać gościa. Tutaj idziemy. Z Pomorzan, a my jesteśmy gdzie? Na Gocławiu teraz, tak?
No skoro tu jest Wieża Gocławska, to gdzie jest?
No. No dobra. Niech sobie będzie tak. I nagrywamy.
Jak masz motorolkę T62 albo 82, to można odblokować te dodatkowe ósemki.
Dobra, wyłania się już wieżyczka. Za chwileczkę może będzie ją widać trochę. Wezmę night shot. Jest. No lipa, bo nie wejdę sobie tutaj na teren. Dobra, nieważne. Po prostu wejdę sobie tutaj.
Coś takiego zrobię. Będę wyżej po prostu.
Mateusz Pogorno, Śródmieście, słyszycie bardzo dobrze.
Weźmy Baofenga standardowo. No dobra. Test łączności kryzysowej. Test łączności kryzysowej. Tu operator Paweł. Ja znajduję się na Gocławiu obok wieży Bismarcka. Wezmę.
Śródmieście słyszy Gocław bardzo dobrze, Pomorzany również bardzo dobrze.
Podstawa to, żeby nie oszukiwać, normalnie nadawać PMR-ki, jeżeli i nie podpinać do żadnych anten, ani nie nadawać jakichś baofengów 5-watowych, a już zgrozo z radii stacjonarnych, nie, po prostu, bo to nie ma sensu. Jak ktoś nisko mieszka, po prostu może na dach wejść, na górkę, no to nie musi tam godzinę stać, wystarczy porobić parę łączności i wszystko, no mówię. Ja mieszkam akurat na 11 piętrze na wzgórzu, więc bez problemu zrobię, naprawdę poza Szczecin powołuję się.
No tu operator Paweł, ja odebrałem cię na piąteczkę w Śródmieście oczywiście, nie?
Z drugiego radia tak samo dobrze słyszysz?
Tu operator Paweł. Ja przełączyłem się właśnie na Anytonę, na ręczniaka, nadaję na PMR kanał drugi.
Znowu zostało też odebrane z Pomorzan na zwykłym Baofengu F22 z AliExpressu za 80 zł.
No dobra. Także dzięki śliczne za łączność. Pozdrawiam wszystkich. 7-3.
Wezwanie ogólne, wezwanie ogólne, wezwanie ogólne. Tutaj Stefan Paweł 1, Karol Roman Franciszek.
Kurde, właśnie teraz skocz.
Mógł jeszcze raz. Tutaj Stefan Paweł 1, Karol Roman Franciszek.
No cześć kolego, cześć. Tutaj z tej strony operator Andrzej, moje QTH Szczecin, niedaleko stoczni, tam Parkowa, Jana Chryzna Opaska. Także no tam z 25 W chyba nadaje. Antena taka na opierzeniu. U góry na mojej kamienicy, taka 1,5 metrowa, nie za długa. Także no, ciebie słyszę 5,9, także bardzo ładnie. Nie wiem, gdzie jesteś, także mikrofon do ciebie.
Dobry wieczór, Andrzej. Moje imię Piotr i moje QTH to Barlinek na północ od Gorzowa Wielkopolskiego. Ja Ciebie bardzo dobrze odbieram też na właśnie 5.9. Ja obecnie używam własnoręcznie zrobionej anteny Yagi i używam Baofenga OV5R z mocą 5 W. Cieszę się, że Cię odbieram. No i proszę bardzo, mikrofon Ciebie, Andrzeju.
A dzięki, bo chyba wcześniej nie rozmawialiśmy. Także mi bardzo, bardzo miło, Piotrek, jest.
Także połączności.